Witam Was serdecznie na kolejnej lekcji. Dzisiaj mamy temat pole prostokąta i kwadratu. Już w klasie czwartej yy, troszkę mówiliśmy, co to jest pole, yy, ale sobie przypomnimy, bo podejrzewam, że już nie pamiętacie. Więc cóż to jest to pole? Pole jest to wszystko to, co znajduje się w środku w figurze. Bo obwód, jak liczymy, zresztą liczyliśmy już w tym roku, obwód to jest to, co jest wkoło figury. Natomiast pole to jest wszystko to, co znajduje się w środku. I w jaki sposób się to pole mierzy. Mierzy się to za pomocą tak zwanych jednostek pola. Tutaj mamy te jednostki. I tymi jednostkami jest na przykład jeden milimetr kwadratowy, jeden centymetr kwadratowy, jeden metr kwadratowy, jeden kilometr kwadratowy. Są jeszcze inne jednostki, ale za, za chwilę o nich powiem. Na razie skupimy się na tych, ponieważ no, pole takiego prostokąta no, będziemy mierzyć w takich mniejszych jednostkach, czyli na przykład w centymetrach kwadratowych. I co to są te centymetry kwadratowe? Jednostki kwadratowe to są po prostu kwadraty o boku na przykład jednego centymetra albo o boku jednego metra, w zależności od tego, jaka to jest jednostka. I teraz tą figurę, na przykład chcę obliczyć jej pole w centymetrach kwadratowych. No to ja musiałbym wyłożyć tą figurę takimi kwadracikami o boku jednego centymetra. I teraz to zrobię tak szybciutko. Postaram się to wykonać. Mam już podzielone w tą stronę, teraz jeszcze tutaj. Dzielę w tą stronę.
No i zobaczcie. Taki jeden kwadracik to jest jeden centymetr kwadratowy. To jest kwadrat jeden centymetr na jeden centymetr. No i zobaczmy, ile takich kwadratów nam się tutaj zmieściło. No tu jest trzy, sześć, dziewięć, dwanaście, piętnaście, osiemnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery. No i tu jeszcze mamy takie połóweczki. Z tych dwóch połóweczek możemy zrobić jeden kwadrat, jakbyśmy je skleili do siebie, jeden obok drugiego. Czyli y, mamy y, dwadzieścia pięć. No i została nam jedna połówka. Czyli ja mogę napisać, że pole tego mojego prostokąta to jest dwadzieścia pięć i pół centymetra kwadratowego. I mam pole zapisane. Moglibyśmy na przykład w milimetrach kwadratowych to pole mierzyć. Wtedy musielibyśmy całą tą figurę wyłożyć takimi malutkimi kwadracikami o boku jednego milimetra. To byłoby dość, dość ciężko to narysować. Więc tutaj jak najbardziej te centymetry są takie najwłaściwsze do zmierzenia pola takiej figury. Więc w ten sposób mierzy się pole, tak? No ale uciążliwe trochę by to było, gdybyśmy tak za każdym razem rysowali takie kwadraciki w środku i liczyli, ile ich jest. Zobaczcie, co się stanie, jak ja na przykład popatrzę, jaką tutaj mam szerokość, jaką mam długość i pomnożę to ze sobą. Jakbyśmy na długość się popatrzyli, to jest osiem i pół, czyli osiem i pół, a na szerokość mamy y, trzy, tak? Tu mamy osiem i pół centymetra, a tu mamy trzy centymetry. No i pomnóżmy osiem i pół razy trzy, osiem i pół razy trzy, trzy razy pięć, piętnaście, jeden dalej, trzy razy osiem, dwadzieścia cztery, jeden, dwadzieścia pięć. No i po przecinku mam jedno miejsce, czyli mi wyszło dwadzieścia pięć i pół. Czyli dokładnie to samo, co tutaj żeśmy wyliczyli, że jest. Czyli to jest Szybki sposób liczenia pola prostokąta i kwadratu, czyli nie rysowanie, tylko po prostu mnożymy długość razy szerokość. I to trzeba, trzeba sobie zapamiętać, że tak się liczy pole prostokąta i pole kwadratu. Długość razy szerokość. I zaraz tu będziemy liczyć sobie w zadaniu. Tu jeszcze na momencik wrócę do tych jednostek kwadratowych, bo mówiłem, że jeszcze są inne jednostki. Tu mamy jednostki kwadratowe, natomiast jeszcze są dwie jednostki, być może gdzieś tam kiedyś się spotkaliście. To są ary i hektary. To jest jeden ar, jeden hektar. No, ary i hektary są używane do mierzenia powierzchni, głównie działek. Na przykład działka budowlana ma na przykład, nie wiem, dziesięć arów, powiedzmy, czy, czy jakieś tam pole uprawne na przykład ma pięć hektarów. Więc to są takie jednostki, w których raczej nie używa się do obliczania pola figur, ale natomiast używa się ich do obliczania pola powierzchni właśnie działek. Więc to na razie wspominam o tych jednostkach, bo my na następnej lekcji będziemy się dokładniej zajmować jednostkami pola i wtedy sobie powiemy, jakie tam są zależności między tymi jednostkami. A teraz na razie liczymy pola prostokąta i kwadratu. No i mamy tutaj trzy prostokąty, w tym jeden to jest kwadrat. I mamy policzyć ich pola. Więc będziemy stosować tą metodę, którą przed chwilą żeśmy odkryli, czyli długość razy szerokość. Więc żeby zastosować tą metodę, no to ja muszę zmierzyć tą długość i tą szerokość tych prostokątów, żeby wiedzieć, jakie mają wymiary. Czyli tu mamy cztery, centymetry, tu jest dwa centymetry i tu było trzy centymetry, trzy centymetry, więc już możemy liczyć pola. Pole oznaczamy dużą literką P, więc jak liczycie pole, to zawsze zanim napiszecie działanie, piszemy literkę P, duże. I liczymy cztery centymetry razy dwa centymetry, czyli długość razy szerokość. To się równa cztery razy dwa jest osiem centymetrów kwadratowych. Kwadrat liczymy dokładnie tak samo, tylko że no tutaj długość i szerokość jest taka sama, więc będzie trzy centymetry razy trzy centymetry. A to się równa dziewięć centymetrów kwadratowych, czyli dziewięć takich kwadracików by się tutaj zmieściło, tu by się osiem zmieściło. No i jeszcze jeden nam tu został. E, tu będziemy mieć trzy i pół, a tu mamy jeden i trzy dziesiąte centymetra. Tu mamy ułamki. No i znów pole równa się trzy i pół centymetra razy jeden przecinek trzy dziesiąte centymetra. To się równa. No i na boku trzeba sobie pomnożyć, ile to wyjdzie. pięć, piętnaście, jeden dalej. jeden razy pięć, pięć, trzy. Dodajemy. No i dwa miejsca po przecinku, czyli cztery pięćdziesiąt pięć setnych centymetra kwadratowego. Czyli mamy wyliczone pola tych prostokątów. No to idziemy dalej. Teraz sobie powiemy o tak zwanych wzorach na pole prostokąta i na pole kwadratu. Zobaczcie, przed chwilą żeśmy mówili, że pole prostokąta liczymy mnożąc długość przez szerokość. I teraz tak, jeżeli długość oznaczę sobie literką A, a szerokość literką B, to ja mogę sobie zapisać, że pole to jest A razy B.
Gdzie A to jest długość, a B to jest szerokość prostokąta. Czyli to jest taki wzór, czyli taka, on pokazuje nam metodę liczenia tego pola, ponieważ będziemy liczyć pola też innych figur na następnych lekcjach, więc musicie wiedzieć, kiedy mnożyć długość przez szerokość, a kiedy mnożyć coś innego ze sobą, żeby nam to pole wyszło. Dlatego wprowadzamy takie właśnie wzory, które Wam pozwolą zapamiętać metody. Czyli wzór na pole prostokąta A razy B, no a na kwadrat, ponieważ kwadrat ma równe boki, to jak ten bok ma długość A, no to ten ma też A, bo mieliśmy przed chwilą pole kwadratu. I wtedy wzór wygląda nie A razy B, tylko A razy A, gdzie A no to jest bok kwadratu. Więc te wzorki trzeba sobie zapamiętać, zapiszcie sobie je tam gdzieś w zeszycie na kolorowo, żeby yy, wiedzieć, bo one jeszcze nie raz się przydadzą. I teraz jeszcze mamy jedno zadanie takie yy, praktyczne, yy, które pokażę Wam, do czego na przykład może być potrzebne nam to pole, po co my to musimy umieć liczyć. I mamy takie zadanie. Państwo zielińscy chcą wyłożyć podłogę w łazience płytkami. Ile metrów kwadratowych płytek muszą kupić, jeśli łazienka ma wymiary trzy i dwie dziesiąte metra na dwa i pół metra? I tu mamy właśnie praktyczne wykorzystanie liczenia pola. No, każdy, myślę, w domu ma łazienkę w kształcie prostokąta. Chyba że ktoś tam ma jakąś inną, <laughs> o innym kształcie, ale generalnie zazwyczaj podłoga w łazience ma kształt prostokąta. I teraz idę do sklepu, muszę wiedzieć, ile mam kupić płytek. No i płytki w sklepie, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jak byliście gdzieś kiedyś, że sprzedaje się na metry kwadratowe. Czyli nie na sztuki, nie idziemy, nie mówimy, że poproszę pięćdziesiąt płytek, tylko kupuję w metrach kwadratowych, więc muszę wiedzieć, ile tych metrów kwadratowych tutaj będzie. Więc pierwsze, co robię, no to liczę pole tej podłogi w łazience, czyli pole prostokąta. No i mamy pomnożyć długość razy szerokość. No mamy tutaj podane, że długość jest trzy i dwie dziesiąte, a szerokość dwa i pół metra. Czyli sobie mnożę No i znów mnożymy sobie na boku pisemnie. Dodajemy zero, zero. Yy, okrągła liczba mi tutaj wyszła. Yy, dwa miejsca po przecinku. Wyszło mi osiem metrów kwadratowych. Czyli tyle yy, muszę kupić tych płytek. Więc odpowiedź mogę zapisać, że państwo Zielińscy, państwo Zielińscy muszą kupić osiem metrów kwadratowych płytek. I to są właśnie takie zadania praktyczne na wykorzystanie właśnie obliczania pola. Więc warto znać metody liczenia pól, bo mogą się Wam właśnie w sytuacjach takich praktycznych kiedyś przydać. To wszystko na dzisiaj i do usłyszenia na kolejnej lekcji.